Witam, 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 jestem venomlazarus, jest ze mną Mardart i jest Dead Space trzy.
No siemano.
I tungsteny też są. <laughs> Farciar.
Czemu nie mamy scavengera?
Bo tu nie ma... Czekaj, chodźcie, przejdziemy po tym placu, bo coś tu podejrzewam, że tu może być...
No właśnie jest, słyszałem sygnał od scavengera.
Znaczy ja też słyszałem sygnał, ale workbencha nie ma, no. Wszystkie pracują.
No niestety.
Ale spoko, jeszcze z tego co się orientuję, to jeszcze będziemy chyba tędy przechodzili, bo tu już widzę kolejne drzwi, które są zamknięte tym razem, nie? Dobra, sobie tutaj weźmiemy numer, odkręcimy. Dobra, idzie.
Gdzie jesteś?
No idę, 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 idę. Do bramy. Hakować, hakować. Tu.
A, masz ze skrzynki.
Dziękować. Tylko, wiesz co? Przygotuj się na, <laughs> na atak jakby coś. Ostatnim razem nas coś zaatakowało. Dobra. No szybko. A! O shit. Ja to robię myszką, a nie klawiszami, więc czasem tak dziwnie to wygląda. No dobra.
A to można też myszką?
Można. No i zapraszam. Zapraszamy do środka.
O, cieplutko.
Czyli środek, inna broń.
To kto dzisiaj będzie miał urojenia?
No oczywiście, że ty. Ej, co?
Czekaj.
No chodź, waiting jest.
I... Drop. Wolę amunicję jak par...
Ja nie wiem, jak ty to robisz, że ja...
Whoa.
Wow.
Uh, hey guys. Whatever they were experimenting on here, it looks like it got up and took half the warehouse with it.
Oh no!
E?
What about the sensor parts?
Czekaj, bo tu jest amunicja.
Three pieces, right? Well, it's a long shot, but I'll take a look around.
I skrzyneczki.
Słyszałeś? Że co, na czymkolwiek oni tu eksperymenta-, eksperymentowali, to sobie w-, poszło razem z całym budynkiem. <laughs> Fajnie.
Mhm.
Znowu scavenger gdzieś tu. O! Cipuś.
Czekaj, bo ja nie miałem miejsca na niego. A nie, dobra, wzięło go. No i by się przydał bench.
No, bench, bench, bench. Dobra, idę w dół. Niestety bencha tu nie, chyba nie uświadczy. Coś jest, atakuje? No nie, no u mnie...
Lecę.
Jakieś części trzeba zebrać do czegoś.
Yy, właśnie komunikat był, że Scavenger wrócił.
Cudownie. Dobra. Tu jest druga część.
Aha, teraz z kolei pokazuje, że do góry.
A czekaj, tu jest most.
Dobra, wywal trochę apteczek.
Aha, tędy nie przejdę. Dobra. No. Czekaj. Dawaj te apteczki. Wezmę.
To tam leżą.
Ja sobie przywłaszczę wszystko. Będę chlał apteczki jedną po drugiej. Coś czuję, że na górze będzie nas niespodzianka czekała. Nie uważasz?
Mhm. Chociaż jak na razie jest o wiele za cicho.
Ej, teraz mi na dół pokazuje, co jest grane. A, czekaj, bo tu jest coś... Aha, Mardar, zejdź na dół, a ja ci y, windę pod, podprowadzę do góry, tak żebyś mógł y, wziąć trzecią część.
Drugą chyba.
Trzecią już. Na ten pomostek taki, wiesz, yy, blachą kryty.
Ale ja ci nie ufam.
Ale ty nie masz tam wchodzić, tylko wziąć to.
Ale i tak ci nie ufam.
No już, więcej nie mogę.
Okay, Santos. I think I've got all the parts for the sensor.
Excellent. Do you think you can reconstruct it?
A?
I just need to find a bench and call up the blueprint. Shouldn't be too difficult.
Okej, bencha teraz. Bardzo dobrze, jeszcze bencha musimy teraz znaleźć.
To my go uświadczymy może?
No niestety, scavengera tu nie zostawimy.
No lipa niestety.
Nie. Mamy już tego tyle. Jak zbieram odpowiednią ilość, to wiesz co zrobię? Chipy zacznę robić, jak, jak będziemy mieli jakieś fajne takie. One są drogie. No, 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 gdzie ty? Albercik, coś tu się mi nie...
E, saving.
Eee... Ziutek?
Przygotuj swoje rakiety.
O szkurna, ale mnie rozwaliło.
Nie też.
Przebiegł po mnie. Dobra, kinezy trzeba więcej używać.
Dobrze, że mam dziewięć paczek.
Od razu go... Dobra. Ja stąd spieprzam?
Rozdzielić się.
Dobra, daj go. Leży. Czekaj. O kurwa.
Shit, nie,
Shit, biegnie po mnie.
nie możemy tak blisko siebie stać.
Wiem. Biegnij. Ziutek. Biegnij. Jezus Maria, ale uparta... Uparte to coś jest. A to jest pewnie ten sam co z początku.
Tak, przecież... Przecież tamten uciekł.
Dobra, chyba... Po nim, co? Uciekam.
Blisko było.
Uciekam.
No.
A, i on ucieka też.
Uff.
Guys, that beast thing keeps running away before I can kill it.
Oh, God, we can't seem to catch a break. Well, if the sensor works, we will have the machine's location.
If this planet doesn't kill us first.
We'll find it. I'll be back soon.
Oj, oj.
Hey, anyone been out to check the armory?
No chodź.
No. Why?
Oh, shit. That's what I thought. Someone left a trail of flares and they're still burning.
Oh, God. You don't think Danik and his men are...
E?
I'm gonna find out.
A, widzisz, ty możesz zmienić sobie, gdzie macie.
Czekaj, bo chyba mamy mission. Protector the Armor Munition.
O, czekaj.
Chodź, na, pójdziemy na tą misję pierw.
No czekaj, bo mi... Bo sobie zmieniłem lokalizację i ma mi pokazać najbliższego bencha. I jest tutaj.
No tam. Bo ja zmieniłem, zmieniłem teraz lokalizację na, na questa drugiego.
Ale nie, ja nie mówię o questie, tylko jak masz B, sobie możesz strzałkami zmienić.
Dobra. No i jest bench.
Jest osób.
I to, za, i to dosłownie za drzwiami. Jakiś probe, frame, probe. Aha. Mamy sobie skraftować te proby.
Kraftuję tamto. No.
I ja to muszę mieć przy sobie.
No niestety. Dwa scavengery wróciły, patrz.
To wywalę na razie tą słabszą broń.
Którą?
To gdzie miałem granatnik.
Właśnie, no to ja mam problem, jaką wywalić tak naprawdę.
Zostaw sobie shotguna, bo i tak więcej z niego korzystasz.
Albo nie, wezmę, czekaj, wezmę jedno i drugie i proba, przecież mogę zanieść do tego. Aha, cannot be modified. Co, czekaj, czekaj, co tu mamy? Co tu mamy, co tu mamy? Flame Glaze. Minor fire damage. To uniknięcie, dobra. Ale ja nie chcę.
Wow. This looks pretty lethal for science equipment. So what do I do with it?
The research says the scientists took their readings internally. So, I guess we have to pry open the specimen's belly?
A jak to przenieść te, e, do inwentory?
Well, that would explain the harpoon gun.
Ale co?
Chyba się nie da, co?
Ale o czym ty mówisz?
Ja zostawię to z, z, w ten... Yy, bo tak naprawdę tylko chyba jeden z nas wystarczy, że robić będzie tym probem.
No.
To ja biorę wszystkie inne amuni- bronie, a, a ty będziesz się bawił probem.
Tylko nie wiem, czy możesz to zostawić.
Zostawiłem. Bez problemu. No dobra, to co? Idziemy armory, czyli zbrojownię oczaić.
Zbrojownia.
Wiecie, które to... To. To. Czekaj, a tam byłeś?
A.
Jedziesz. E.
Kolejny bench.
Ktoś się z nami z, nie, nieźle pogrywa tutaj.
Ty, ale tu już byliśmy nieraz.
Tu. A, bo teraz chyba do tego wózeczka je, jechać będziemy, czekaj.
Nie, tu do windy.
Aha. Okej. Nie ma to jak shotgun! E. Zabij go!
Wiesz, dlaczego oni tu są?
Czemu kopnąłeś?
To jego żołnierze są tego psychopaty.
Mhm.
Powiedzmy, że cię osłaniam z tyłu. <laughs> O nie. O! Mamy chipa.
A z drugiej strony były skrzynki.
Dwa reloaded. No to już nieźle. O nie! Maluszki! Nie takie maluszki.
I nie tylko.
Mardar, ty mnie kuźwa nie strasz, nie widzisz, że tu jest, leży jakiś Stasis Amplifier? A armory, no to będzie prawdopodobnie troszeczkę dobroci dla nas. Pokazuję przez windę, więc otwórzmy tutaj kluczem.
Nie no, właśnie już próbowałem i odblokowało windę.
Aha. No to wchodzimy. <laughs> Przyznaj się, przestraszyłeś się.
Czego?
Mnie. Mojego strzału. O. Czemu mam wrażenie, że coś będzie źle zaraz? Pełno zwłok zawiniętych. Gdzie my mamy iść? Tam pokazuję, czyli pójdziemy w drugą stronę. O, tu są szafki. I coś leży w rogu. Contact beam. Okej. Teraz można tu. Shit! Chodź tu.
Przeładowanie.
Aha. Reload. Dobra, jest. Taką współpracę to ja lubię. Jeden strzela, jeden przeładowywuje i tak być powinno. Dużo syfu.
Ja bym się śmiał, że otwierasz... O Boże, zabawka. Yy, otwierasz yy, szafkę, a tam coś wyskakuje z tej szafki. Nie? To było chamstwo.
No idziesz?
Idę, idę. Niech zgadnę, coś znowu od tyłu nas zaatakuje. Dwa? A ja klawiszami mogę też. Dobra, ja dalej. Dół. Góra! Szybko! Szybko!
Bo mnie... Żeś mnie zablokował i to ostro.
O! Dookoła nie mogłeś pójść?
To ty powinieneś ten górny wziąć.
Zawsze możesz iść na górę. Ale akurat ty tak musiałeś wybrać. O, tutaj co... Leć. No widzisz, no widzisz, no i, i o co chodziło? I ale i o co chodziło? Nie umiesz, nie umiesz, chłopcze. Dlatego masz kulkę w łeb. Oj, się przestraszyłem. Eee, coś mi się tu nie widzi. Eee,
Nie.
niefajnie coś tu jest.
Tu.
No ja wiem, że tu.
Nie zdążył się wspiąć na barierkę.
Aha. Siema kochani, gdzie wy jesteście wszyscy? O, scavenger.
Wychodźcie, co by Venom uciekł.
Tutaj. Zostawiamy robocika i lecimy dalej.
Venom?
Co to było? O.
Spoko, mój strzał z przecinarki na nich starcza.
A na tych?
Przeładowanie.
Mały. Oż mnie uderzył, cholera.
Jeden strzał z przecinarki, ta?
Jak mnie zaszedł od tyłu, musiałem go zrzucić.
Aha. <laughs> Jasne. Ale Mardart. E. Aha. Ale, ale Mardart. I jeden strzał z przecinarki, nie? Się nadział. Oj, oj, oj. O, coś tu leży. Chip! Dwa damage.
I want all of them. Every last bullet fight.
Na shotguna bym... Czekaj, czekaj, gdzie mamy iść?
I'm sorry, General Mahat, sir, but without the munitions key...
What's your name, son?
A! Czekaj, czekaj, posłuchajmy tego.
Kaufman, sir? Pri- Private Tim Kaufman, sir.
Prawie Tim Kaufman.
Potatoes, Tim.
<laughs> Lubisz ziemniaki? Tak.
I, I guess so, sir.
Good. Because if you don't find the goddamn key and have those munitions on a train by sundown, you'll be peeling goddamn potatoes goddamn miserable excuse for a military career.
<laughs> Jeżeli nie znajdzie klucza do... Tam, gdzie mieliśmy iść, tu po prawej, nie? Jeżeli tego klucza nie znajdzie, to do końca życia będzie obierał ziemniaki. <laughs> To, co Mardart robi, jeszcze mu płacą za to. <laughs>
Wybacz, ale za mnie maszyna obiera.
The key's here somewhere. What's so important at the train station? Munitions. Up there! I see him! He's on the catwalk! Wait!
Na czym?
There's something down here too! Look out!
No co, ziemniaki mi maszyna obiera.
Dobra, inna broń, bo...
Dobra, przechodź na drugą stronę.
Tak? Granat, uważaj!
Dobra.
Dobra, trochę tamtego na dole pokroiłem. No było ciekawie, nie powiem. Tu jest winda. No. Jakiś plasma core. O, tu jest ten kij, tak? Mamy kij.
Here's some good news. I found a munitions supply key.
Czekaj, czekaj, bo ja w ogóle nie mam miejsca już w eku.
Great. Don't get killed before you can use it.
Thanks, Carver.
Ten ekwipunek jest za mały. Stanowczo.
Coś idzie? Uważaj z, pra z prawej.
Przeładowanie.
Reload. Dobra, zostaw już chłopaka, już zrozumiał, no. Zrozumiał, że popełnił już ten karygodny błąd, no. Że wszedł kucharzowi w drogę.
Nie, przesolił zupę.
O, mam pełno ekwipunek.
No ja niestety też.
Jedziemy.
A co, to już wszystko?
No, na górę i ten, ten. A jak to się tym nawiguje? I drop jest jak? A.
No E i na drop.
Eee, a drop jest... A, dobra. E.
Ty, czemu?
Dobra. Co?
Czemu się go nie da zrzucić?
No bo ogólnie rzecz biorąc... Nie. Come on. Come on.
No to nie blokuj grubasie wejścia.
Piesku. Ała, ała, a masz, a masz, a masz. A nie. <laughs> Kurde. Chlub, chlub.
Nawalają się w ciasnej windzie. <laughs>
<laughs> Dostałeś. Wygrałem. Dobra. Tu. Po prawej. Jezus!
Dobra, koniec wygłupów. Bo to się źle kończy.
<laughs> Jezus, zawału dostałem. Armory. Co to jest?
Kolczaka.
I wiesz co? I, i tutaj zakończymy może dzisiejszy odcinek. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie, ale i tak w majty narobiłem, no. No przez tego kolesia?
Następnym razem jest Super Persa. Na razie.
Ta, jasne. Snickersa. Dobra, trzymajcie się i hejka!